Dzień dobry kochani, jest niedziela, godzina 10, czyli program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie.
Witają Was bardzo serdecznie Kasia.
I Aleksandra Kot.
Dziękuję bardzo z imienia i nazwiska. Słuchajcie, w dzisiejszej Hotplocie tygodnia będzie między innymi o tym, dlaczego Khloe Kardashian wyleciała z amerykańskiego X Factora.
Dowiemy się również, co o sobie mówi Daniel Craig.
No to zaczynamy. Oglądacie program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Khloe Kardashian wyleciała z amerykańskiego X Factora, bo była za słaba.
No właśnie, najwidoczniej niestety kariera siostry jej nie pomogła, bo jednak liczy się to, co robimy. Jej współprowadzący program X Factor niestety mówił o wiele więcej niż ona, ponieważ no nie wiadomo, czy była stremowana, nieprzygotowana, czy może po prostu to nie jest to, co powinna robić.
Ja bym chętnie zobaczyła taki jeden odcinek, bo wyczytałam, że to podobno tak wyglądało, że ona chciała coś mówić, ale nie wiedziała za bardzo co, nie umiała tego ubrać w słowa. No i wtedy Mario Lopez musiał wszystko mówić za nią.
Kochani, oglądacie Hot Plotę Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Daniel Craig przyznał, że owszem, seria o Jamesie Bondzie naprawdę wspomogła jego karierę, ale on w życiu codziennym nie jest takim kobieciarzem jak James Bond. On jest feministą.
Czyli on twierdzi, że jest tak dobrym aktorem, że jemu bardzo łatwo przychodziło zagrać te wszystkie takie sztuczki, że ha, już kobieta jego.
Chyba jak każdy facet.
No chyba na to wygląda, ale no trzeba przyznać, że jeżeli to jest prawda i on nie jest taki w życiu codziennym, to nawet jeżeli by chciał, to bardzo dobrze mu to wychodzi.
To jest ESKA TV Hity na czasie, a wy oglądacie program Hot Plota Tygodnia. Na gali rozdania Oscarów oprócz aktorów pojawiły się również figury woskowe.
Tak, na przykład figura woskowa Johna Travolty, która mimo wszystko była bardzo gibka i <laughs> dotarła sama na tą galę.
Tak jest.
I też Nicole Kidman.
Tak. Oni wyglądają dość dziwnie, ponieważ zainwestowali w bardzo dużo operacji plastycznych i tutaj teraz mam bardzo dobrą radę dla nich. Niech teraz zobaczą zdjęcia z Goldie Hawn, bo ona kiedyś też zrobiła sobie kilka operacji plastycznych twarzy, no i niestety po latach już nie wygląda tak pięknie jak na początku.
To były nieudane operacje niestety plastyczne, bardzo.
Bardzo. Ja mam nadzieję, że no, niestety oni nie będą wyglądali tak jak ona, bo to już byłoby naprawdę tragiczne.
No tak, no Nicole Kidman jeszcze tak źle nie wygląda, ale John Travolta, no to jeszcze pamiętam go z czasów I kto tu mówi tego filmu, wyglądało świetnie, a teraz już, no taki, no już staruszeczek troszeczkę.
Świetny był wtedy.
Oglądacie program Hot Plota tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Ostatnio plotkowałyśmy o tym, że Justin Bieber zdradzał Selenę Gomez z Rihanną, a teraz powstała plotka, że Selena Gomez do świętych nie należy, bo też zdradzała Justina Biebera i to z 33-letnim raperem.
No właśnie, występowali razem w jednym filmie i ponoć bardzo dużo czasu spędzali w przyczepie Seleny i nawet producent wysyłał tam ochronę, żeby sprawdzić, czy wszystko jest okej i czy przypadkiem nie trzeba zawołać Justina Biebera.
Tak. Ale Selena to ogólnie ciężkie życie ma, bo ona musi się ukrywać, słuchajcie, musi się ukrywać.
Oj, ciężkie jest życie gwiazdy. Tak. Ostatnio była widziana na lotnisku w Los Angeles ze swoją przyjaciółką Vanessą Hudgens. No i obie panie, ja szczerze mówiąc ich w ogóle nie poznałam, zastanawiam się, skąd paparazzi wiedzieli, że to są one, bo po pierwsze miały kaptury na głowach, szalikiem tutaj tak potąd były opatulone, no i generalnie zasłaniały się, żeby tylko nie zrobić im przypadkiem zdjęcia.
Były bardzo zamaskowane.
Ciekawa jestem, dlaczego już nie chcą być takie medialne.
Mi się wydaje, że rano po prostu zabrakło tej godzinki, żeby zrobić sobie makijaż.
A być może.
Oglądacie program Hot Plota tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Czy ty, Kasiu, czytałaś trylogię przygód Christiana Greya?
Nie czytałam, ale chciałam ją przeczytać. Najpierw przeczytałam sobie opinię w internecie i jedni chwalą, a drudzy narzekają, więc chyba, żeby się o tym przekonać, to jednak przeczytam tą książkę.
Ja polecam ci pierwszą część, przeczytałam, jest rewelacyjna, druga niestety już według mnie jest troszeczkę za słodka. Ale mówimy o tym dlatego, bo Ilona Felicjańska napisała książkę, która jest bardzo podobna do przygód Greya.
Nasz taki polski Grey.
Tak. I krytycy stwierdzili, że książka jest beznadziejna, ale są osoby, które twierdzą, że jest fajna i warto kupić.
No właśnie, ja słyszałam, że ponoć wszystkie książki, które zostały wysłane do wszystkich księgarni w całej Polsce, rozeszły się w ciągu kilku pierwszych dni, bo każdy chciał sprawdzić, jaka ta książka naprawdę jest. Czyli jednak Ilona jakiś sukces odniosła.
I dodatkowo Ania Mucha napisała na swoim blogu, że przeczytała tą książkę i jest rewelacyjna i oczywiście poleca.
Kochani, oglądacie program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Jim Carrey jest osobą, która zawsze wyróżnia się z tłumu. Przede wszystkim bardzo dużym poczuciem humoru. I ostatnio zjawił się na imprezie u Eltona Johna w bardzo nietypowej kreacji.
Ja tutaj przede wszystkim chciałabym zwrócić uwagę na buty, bo słuchajcie, buty to były jak ogromne, bose stopy.
Tak jest.
Ciężko to sobie wyobrazić, dlatego najlepiej poszukajcie tego zdjęcia gdzieś w sieci, no ale wyglądał rewelacyjnie.
Tak, i jeszcze na marynarce miał z tyłu takie białe skrzydełka domalowane. To już w ogóle było boskie.
No, aniołeczek.
Oglądacie program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Małgorzata Socha teoretycznie jest już w czwartym miesiącu ciąży, bo tak dziennikarze to obliczyli, ale ona do tej pory jeszcze się nie przyznała, nie powiedziała tak oficjalnie, że jest w ciąży.
Mhm. Ale to bardzo dobrze. Dopiero wtedy, kiedy będzie widać już ten brzuszek, to już każdy będzie wiedział, że tak, to prawda. Bo Małgosia Socha jest taką osobą, która tak dosyć dobrze strzeże swojej prywatności. I moim zdaniem to jest bardzo dobrze, bo przynajmniej nie dowiadujemy się o tym z kim, gdzie, za ile i dlaczego.
Żadnych bzdur, nie ma jakichś głupich plotek, no ale
Oczywiście, że tak. Po prostu pracuje na siebie jako dobra aktorka.
tak, ale czwarty miesiąc to już troszeczkę taki malutki brzuszek jest i ona ostatnio i pojawiła się na pewnej imprezie w takiej sukience bardzo, bardzo szerokiej. Wyglądała super, no ale nawet jeżeli ten brzuś miałby być widoczny, no to w tej sukience nie był. Tak samo na okładce pewnej gazety ma tak tutaj bluzką coś porobione, że też nie widać.
Ale Justyna Steczkowska ostatnio też pojawiła się w takiej zielonej tunice, czy niebieskiej, już dokładnie nie pamiętam, i też jest bardzo luźna. No i oczywiście paparazzi, Boże, Justyna Steczkowska jest w ciąży, jak to? Wystarczy tylko założyć inną sukienkę, nie obcisłą, tylko luźną i to nawet nas mogliby posądzić, że jesteśmy w ciąży.
Właśnie.
Kochani, oglądacie Hot Ploty Tygodnia w ESKA TV, hity na czasie. Ja szczerze mówiąc nie wiedziałam, że Honorata Honey Skarbek przyjaźni się z Dodą. I kiedy zobaczyłam zdjęcie w internecie, bardzo kontrowersyjne, to stwierdziłam, że no to nawet my sobie takich zdjęć nie robimy, że tutaj coś jest nie tak.
No być może te panie się bardzo przyjaźnią, albo na przykład wypiły dużo soku oczywiście, bo do sieci trafiło zdjęcie, na którym Honey całuje pierś Dody.
Soku? Podpisane jest tak. Talent wyssany razem z mlekiem Doda Queen.
Właśnie.
Matki Doda Queen.
No ale w sumie to chyba nic takiego złego. No najważniejsze, że dziewczyny się dobrze bawią.
Oczywiście, że tak, a mamy o czym mówić. Zdjęcie jest kontrowersyjne i wygląda na to, że Honorata też lubi bardzo się pobawić z innymi gwiazdami.
Piersiami. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym programie Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie.
Żegnamy się z Wami bardzo gorąco. Zapraszamy na Hot Plotę, która codziennie gości na antenie ESKA TV o godzinie 17. No i nie możemy doczekać się oczywiście weekendu i Hot Ploty Tygodnia.
Na pewno będzie miło, sympatycznie, troszeczkę się pośmiejemy, więc do zobaczenia w przyszłą sobotę.
Do zobaczenia.